Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Rafał i dzisiaj ponownie, jak można było się spodziewać, oceniam składów widzów. Mam ich trochę dużo, więc nie martwcie się, jeśli was dzisiaj nie ocenię ponownie, no bo no przepraszam, 10 składów na raz nie mogę za bardzo ocenić, bo wiadomo, trzeba się skupić na jednej rzeczy, omówić ją, postarać się powiedzieć coś mądrego, a nie tak jak na ostatnim odcinku, ale nieważne. Wiem, że miałem ocenić ten składzik na pewno, ale przejdźmy już może do tego. Tu mamy no Jorginho, więc tutaj szanuję za taki wybór. No i za to, że dosyć szybko go masz, bo ja w sumie trochę opóźniony jestem i nie aż tak szybko go odbiorę, tak szybko odbiorę, nieważne. Ale co my tu jeszcze mamy ciekawego? No taki typowy składzik, można powiedzieć. Oprócz tego Bellinghama, no to tak średnio. Znaczy no tak średnio chodzi, że często dosyć widziane karty. Ale to jest oczywiście plus, bo to znaczy, że składzik jest bardzo dobry, no i ktoś, kto stworzy składzik, zna się na grze, chociaż tak trochę, prawda? Bo trzeba trochę wiedzieć, no ale co my tu możemy powiedzieć? No czy coś do zmiany, no tak, ten Fofana myślę, że można nad tym pomyśleć, bo trochę osób mówi, że niby jest ok na karcie, ale jest trochę gorszy w grze. Więc no nie wiem, zależy, jak się nim gra. To będzie, wiem, że dużo osób go ma, więc to jest ogólnie do każdej osoby. Że jeśli macie takiego Fofana, to możecie ocenić tak bardziej go, jeśli tego nie robiliście. I pomyśleć sobie, czy mówiłem prawdę, czy nie. Znaczy, tak, że dla was wiecie chyba, o co chodzi. Jak odczuwacie, jak się nim gra, no ale no składzik dobry, na pewno overall też tutaj budzi tak respekt, można powiedzieć, bo ciężko jest zrobić taki overall, no ja na przykład grając trochę, tym bardziej grając cały czas na początku tej edycji, teraz odpuściłem na toty, no ale i tak tutaj to znaczyło po prostu to, że trochę opóźnię sobie odebranie Jorginho. No i tyle w sumie, ale no składzik bardzo dobry, taka mocna 9,5, a nawet wiecie co, 9,5 mocne, no bez żadnego tutaj zawahania się, 9,5 dla ciebie. Trochę zabrakło do dziesiątki, ale można zawsze się postarać później. Myślę, że i tak dobra cena, więc na tyle w tym składzie. Przejdźmy do kolejnego. I tak, to jest kolejny skład, który oceniałem. Tak, nie bójcie się, wiem, ale tutaj podobno też się trochę zmieniło.
No i w sumie zmieniło się trochę. Mam tutaj dużo tych kart TOTY nominowanych, ale co my tu mamy, tak, dokładnie spójrzmy. No jest Insigne, którego też mam. Mamy tutaj Sancho, mamy Fekira, Fekir w ogóle ciekawy zawodnik, bo niby tak dobry miał być, a tak naprawdę nie widziałem go jeszcze w składzie żadnym, ciekawe. To zobaczcie, pierwszy raz go widziałem, ale dużo osób, jeśli robiło takie recenzje tych kart na FIFA Renders, czyli na stronie, na której macie wszystkie nowości, pokazane wszystkie eventy, które mają wychodzić i tak dalej. No to tam ludzie, nagrywając filmy na tej właśnie stronie, mówili, że Fekir to będzie no topowa karta TOTY, że on się nawet będzie mógł porównywać z takim Jorginho i tak dalej. No ale czy go widziałem za często? No w sumie nie za bardzo, muszę się napisać, jak wy, czy widzieliście w ogóle tą kartę, czy nie, ale no jest Vidic też, jest Depol, typowe boki obrony, typowy prawy skrzydłowy, jest też Pedri. No fajny składzik, fajny składzik. Courtois na bramce, 97 jest bite, typowo full zgrania, ale nie wiem szczerze. Dosyć ciężki tutaj wybór to jest pomiędzy zgraniem, a to dopiero drugi odcinek, co? Drugi skład, nie drugi odcinek, piąty odcinek chyba, albo szósty, nie liczę w sumie. Chodziło mi, że 4,5 minuty mamy drugi skład, nieważne. No myślę, że taka dziewiątka jak na razie. Dziewiątka tutaj będzie dobrą oceną, myślę. Jeśli myślicie inaczej, no to możecie napisać w komentarzu. Ale jest tu dużo nietypowych kart, typu Vidic. No wiadomo, to zależy od szczęścia. Na przykład mojego wczoraj, ale okej. No 9 po prostu mocne dla ciebie, no. No też trochę podciągnąłem za nick w grze, no bo wiecie, no ale 9, no tutaj mogę dać bezproblemowo. Ale przejdźmy do kolejnego składu, jakim będzie ten składzik. 95 overall. Szanuję też za ligę tą, w której też ja jestem, ale co my tu mamy? Mamy taki typowy, można powiedzieć, składzik. Pierwszy raz taki skład widzę i w sumie tutaj dodatkowe punkty, można powiedzieć, daje za takie nietypowe rzeczy. No bo wiadomo, no nie każdy może mieć taką kartę TOTY w pierwszy dzień eventu na przykład, albo nawet po dwóch, trzech dniach.
Ale tutaj mam coś do zmiany? Myślę, że tak. Myślę, że wymagana jest wymiana tego Digne na przykład jakiegoś zawodnika z nadchodzącego eventu Toty obrońców, jakiś João Cancelo, który będzie do zgarnięcia free to play na pewno, więc tak o to się nie martwcie. Tak mówiąc, taką informację dla was. Czy coś więcej? O ten Mahrez też tak już no, potrzebuje pomocy, słuchajcie, no bo i ten jego, to bez chociaż teraz niby to jest boostowany, no ale tak szczerze średnio, nie wiem, zależy jak się nim gra, no ale ja bym w sumie Digne wymienił na pewno i może zbierał na jakiegoś zawodnika z jakiegokolwiek eventu na prawym skrzydle. Za Mahreza i później może z tego Tielemans, albo nawet teraz w tym evencie to jakiegoś zawodnika z Tielemans, bo są trzy zawodnicy, którzy tak domagają tego, żeby zmienić ich, bo nie za bardzo dają radę. Tak mówiąc ogólnie, widzę, że też podstawowy taki składzik tylko dlatego pewnie jest, że to jest taki początkujący gracz, ale no polecam Ci tych trzech zawodników, czyli Mahreza i Tielemans i Digne wymienić na kogoś lepszego. Więc no dziękuję za zostanie składziku. Tutaj myślę, że możemy dać sobie taką mocną ósemkę, bo w sumie przemyślany składzik, bo nie to bardzo typowy, ale wiadomo, lepiej trochę zainwestować w bardziej pewne karty, jeśli chodzi o grywalność, niż takie nietypowe, bo to w sumie da ci no mniej niż to, że zawodnik będzie dobry. Kubixmon. Kubixmon. Zobaczmy. No okej, dobra. Tamten składzik na początku był no był dobry, ale ten no trochę przeważa, powiedzmy. Trochę, no bo co możemy tu zobaczyć? No w sumie nic, no bardzo dobry składzik, też bardzo typowe karty. Ale znowu ten Fofana, słuchajcie, znowu ten Fofana jest taka, jak bardzo wymagana jest zmiana ich na takim średnim poziomie. Taki może 30-40%. Ale no tak może 50 max, ale pomyślałbym nad tym, nad jakimś zawodnikiem Toty, który wyjdzie. Nie musi być jakiś Ruben Dias, ale może to być jakiś zawodnik nominowany. Na przykład Rudiger, którego sam będę chciał może postarać się odebrać. Chociaż on dopiero 90 chyba na starcie, to będzie jeden z tych trudniejszych do zdobycia zawodników. Zobaczymy, no może go sobie kupię nawet, bo ma być podobno strasznie OP. 90 pace'a. No w sumie Całkiem ciekawie. Ale no to składzik co? No bardzo mocny znowu, no. 9,5 bym dał. No trochę można powiedzieć brakuje. Ale nie wiem, czy w sumie czegoś brakuje. 9,5 po prostu dajemy to bez zastanowienia. Nie wiem, czy to dobra cena, może powinien dać dziesiątkę. Nie wiem, może przyjdzie do tego czas. Ale zobaczmy. Czy kogoś jeszcze pominąłem? W sumie chyba tak. Mam chyba jeszcze dwa składy tutaj do ocenienia. Więc postaram się przyspieszyć trochę. Skład Pawła, mamy 96 overalla, full zgrania prawie, choć tam 2, 2, 4 zabrakło, ale tam nieważne w sumie za bardzo do zgrania. Mamy Jorginho, mamy fajną pomoc. No typową obronę. Sancho oczywiście. No ten bramkarz myślę, że taka wymagana to jest średnia zmiana. No bo pewnie jest dobry dosyć, no bo ludzie mówili, że wszyscy tacy bramkarze z event tacy nietypowi będą dobrzy, ale chodzi tutaj bardziej o to, żeby łatwiej go połączyć, albo dla innych też połączenia dać i trochę zwiększyć jego overall tego bramkarza, więc można pomyśleć, albo poczekaj na event Toty obrońców i tam pewnie będzie jakiś zawodnik w nominacjach tych honorowych, albo samego Donnarumma odbierzesz. To będzie całkiem ciekawa opcja, myślę, dla ciebie, ale zobaczymy. No wchodzi dobry, taka no co bym, to taka mocna 8,5, bo w porównaniu tamtego składziku z początku odcinka, no to tamten był w sumie trochę lepszy, że taki lepszy, no ciekawszy po prostu. Więc chyba tak bym zrobił, takie mocna ocena dla ciebie. I przejdźmy chyba do ostatniego składu, który mamy dzisiaj ocenić. I będzie to, uwaga, ten składzik. Ten składzik to będzie 95 overalla. No i tak. Taki nietypowy za bardzo składzik. Mówiłem wcześniej, że to jest typowy skład, a teraz mam nietypowy. No bo spójrzcie, no okej, no są 3-4 karty takie często widziane. Chodzi o boki obrony, o Donnarummę i o Davida, ale poza tym, no to tak średnio. No czasami jeszcze można zobaczyć takiego Marquinhosa, Verrattiego albo Chiesę, no ale reszta tak średnio. No i jest znowu ten Fofana, więc nie chcę mówić, że ten Fofana jest słaby, ale naprawdę, moim zdaniem to jest jeden z najgorszych, że nie najgorszy, to jest w większości składów to jest najgorszy zawodnik, więc można tym pomyśleć nad tym znowu eventem Toty i zrobić sobie go za darmo po prostu, jakąś fajną, fajną kartę zamiast tego Fofana, a nie wydawać, słuchajcie, pieniędzy na monety, bo co? Pieniędzy na monety.
Młody na zawodników, nieważne. Nie słyszeliście tego, ale tutaj ocenę myślę, że można dać taką 8,5. Taką ocenę myślę, że możemy tutaj postawić. Ten Fofana myślę, że wytrzyma i tak, no ale no tak w sumie średnia karta, myślę, że można powiedzieć o niej wprost. I co zrobimy dalej? To chyba na tyle w tym odcinku. Jeśli nie oceniłem waszego składu, to napiszcie w ogóle w komentarzu. Albo chcecie, żebym ocenił ją ponownie, bo oczywiście w sumie możemy tak zrobić, że jeśli zrobicie jakieś kilka zmian, no to możecie napisać, abym ocenił was jeszcze raz, bo to może być dosyć ciekawe, bo widzę, że innym się podoba, więc możemy zrobić z tego trochę dłuższą serię, powrócić do niej po kilku miesiącach z nowymi, odświeżonymi składami, więc to na tym w tym odcinku. Widzimy się później trochę w mojej ocenie, recenzji, moim pierwszym teście pewnego legendarnego napastnika z Premier League. Oczywiście nie chcę was wkurzać tym, że trafiłem fajną kartę, a wy macie pewnie nieszczęście, no ale w sumie, no przepraszam, po prostu przepraszam, okej. No to znaczy, to nie znaczy, że powiedziałem przed nagraniem odcinka, że chciałbym jakiegoś napastnika fajnego i trafiłem Dalglisha. No słuchajcie, naprawdę to był po prostu przypadek. Mam nadzieję, że wam oczywiście jakiś Ronaldo wpadnie czy coś takiego. No ale to by na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku dzisiaj. No i cześć.